Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie po raz kolejny takiego skina. No i jeśli chcecie wygrać, łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz przypominam Wam, widzowie, że jutro o godzinie czternastej live'ik przedłużany, czyli zostały w tym momencie równie dwa, równe dwadzieścia trzy godziny do live'a. Macie już link, macie w opisie, możecie sobie zostawić tam łapeczkę w górę i powiadomienie, żeby nie zapomnieć. No a my dzisiaj mamy tysiąc pięćset złotych, no i za niedługo też dla wpłacających kolejny konkursik będzie, więc serdecznie zapraszam. No a my mamy dzisiaj tysiąc pięćset złotych, no i mam nadzieję, że jakiś proficik uda się zrobić i lecimy dzisiaj, zaczynamy od skrzyneczek premium. Mm, eventowy, event jeszcze chwilę trwa, to coś tam sobie eventowego otworzymy, ale zaczynamy od skrzyneczki Smoka, mm, sześć dych za jedno otwarcie. Otwieramy trzy takie skrzyneczki, no i zobaczymy, no i zobaczymy, co tutaj się uda y, z tego dostać. Ok, zależy jaki baskill, ale słabo będzie ogólnie. osiemdziesiąt trzy złote za sto osiemdziesiąt, no to jest stuwa w plecy, więc otwieramy jeszcze trzy. Wy zostawcie łapę w górę, widzowie, zostawcie łapę w górę, bo to jest bardzo ważne. Znowu dwa baskile, no i jest znowu dramat. Jest znowu dramat, znaczy, no jest trochę lepiej, bo sto dwadzieścia, ale niestety T P dziewięćdziesiąt słabe, więc te skrzynki na razie premium zostawiamy. No i w sumie jako, że trzy dni zostały do końca eventu, pamiętajcie, że jak macie jakieś punkciki, to sobie je wymieńcie, żeby bezsensownie nie stracić pieniążków. To Poolside Paradise, lecimy z tą skrzyneczką za siedemdziesiąt pięć złotych, też trzy takie za dwieście dwadzieścia pięć złotych. No i zobaczmy, co tu poleci. A wupka, zależy w jakim stanie, ona może być nawet za czterysta złotych. No jest niestety za dziewięćdziesiąt sześć, sto sześćdziesiąt trzy, dwieście dwadzieścia pięć. Ok, sprzedałem wszystko i otwórzmy sobie jeszcze. I zobaczmy. Okej, tu będzie bardzo dobrze, bo sama M K Asimov zwraca tą skrzynkę. Dokładnie tak, czterysta sześćdziesiąt osiem złotych za dwieście dwadzieścia pięć, więc tutaj jest piękny proficik. To otwórzmy sobie trzy jeszcze takie skrzyneczki. No i zobaczymy, co my tutaj dostaniemy. No tutaj jest troszkę gorzej, ale powyżej tej stówki na pewno mamy sto trzydzieści złotych. Ok, i tak jesteśmy na plus, więc jest dobrze. siedemset złotych zostało. No to może tą skrzyneczkę sobie otworzymy z tej pierwszej puli, dawno jej nie otwierałem. Też dwieście dwadzieścia pięć złotych dajemy. No i zobaczmy. Ok, ten uspik jest coś warty chyba. sto dwadzieścia złotych. sto pięćdziesiąt pięć, bo niestety ten Glock jest słaby, więc dobra, jeszcze dwie sobie otwórzmy i zobaczmy. Uwaga, uwaga i uwaga, no nie ma nic. Nie ma niestety nic ciekawego z tej skrzynki, bo siedemdziesiąt cztery złote. No więc teraz już niestety jesteśmy w plecy i dwieście pięćdziesiąt złotych zostało, to otwórzmy jedną tą skrzyneczkę. No i zobaczmy, co tu poleci. Pamiętajcie o tej łapce w górze, o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to jest bardzo ważne. E, no sami wiecie, tak? Jeśli chodzi o zasięgi, tutaj dostajemy kałaszkę niestety za osiemdziesiąt sześć złotych. osiemdziesiąt sześć złotych dostajemy. No i zostaje mi tylko stówka, którą sobie przeznaczymy, e, na jakąś skrzynkę właśnie za s-, około tyle. osiemdziesiąt pięć złotych za tęczę. Jestem w stanie na spokojnie wydać, więc otwórzmy sobie. No i zobaczmy, co tu poleci. No niestety nic, nic profitowego. Nic profitowego. E, nic profitowego. czternaście tylko złotych za skrzynki, za, oś-, za skrzynkę za osiemdziesiąt pięć. No słabiutko. Dobra, będziemy musieli polecieć na upgrader. Będziemy musieli polecieć na upgrader. Pierwszy skin dwieście pięćdziesiąt cztery złote będzie warty. No ale uwaga, uwaga, <laughs> uwaga. No wątpię, żeby to się udało. Wątpię, żeby to się udało. No tak jak sami widzieliście. Mam nadzieję, że w tle nie słychać tego, co tam się dzieje, ale właśnie nawet nie umiem wam powiedzieć, co się dzieje w tym domu, bo są dymy. No i zobaczcie, my już tu w sumie stówkę przegraliśmy, a mamy tu osiemset osiemdziesiąt dwa złote, więc jest duża strata, którą trzeba w tym momencie odrobić. sto dziewięćdziesiąt sześć ziko trzeba wrzucić na A W P grafit i dać znowu na lewą stronę, ale to chyba za szybko. Kurde, no i jesteśmy już teraz w bardzo ciężkiej i słabej sytuacji. Bardzo ciężkiej i słabej, bo zobaczcie, że my mamy sześćset złotych, a mieliśmy tysiąc pięćset. Dobra, wydamy sobie te eventowe punkciki na zdrapki. Uważam, że zdrapki to są najlepszy, to jest najlepszy, mm, pomysł z tych wszystkich. No i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. O, zobaczcie to. W zdrapce za pięćset dostajemy M-kę, mm, która na pewno dwie dychy jest warta, może nawet więcej. E, Field Tested, nie wiem dokładnie, ile to może być warte, ale na pewno coś tam warte będzie, więc lecimy dalej z tym. E, ile mi zostało? Na cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Idealnie. No i zobaczcie to. My ze zdrapek dostaniemy na pewno jakąś tam fajną kwotę. No te najtańsze sobie weźmiemy, oczywiście na razy dziesięć rzucimy na fast modziku i zobaczmy, czy taką naklejkę się uda zrobić. No niestety nie. Niestety się nie udaje, ale weźmy kolejny. Zobaczcie, taka M K sama dwadzieścia pięć złotych, a to jest wszystko ze zdrapek. sześćdziesiąt złotych dostaliśmy ze zdrapek. No naprawdę te zdrapki to jest coś pięknego. Za pięćset, za pięćset punkcików jedna zdrapka. Naprawdę, polecam wam to. <laughs> I jeszcze siada upgrade z dwudziestu czterech złotych na dwieście trzynaście. I w tym momencie zobaczcie to. My ze zdrapek zrobiliśmy dwieście pięćdziesiąt złotych. Także, no, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Po prostu zdrapki niesamowite. No trochę odbiliśmy, ale i tak jesteśmy w plecy, więc musimy dalej się troszkę pobawić. Mamy dziewięć stówek, a mieliśmy sześćset, więc pięknie. No i zróbmy upgrade na razy dziesięć i dajmy tym razem lewą. Kurde, nie chciałem fast mode'a dawać. No właśnie, chciałem dawać fast mode'a.
I zaryzykujmy jeszcze raz. Zaryzykujmy jakby tak, no kurczę, szkoda, że ten upgrade siadł akurat na dwieście złotych, a nie na dwa tysiące, ale może akurat siądzie na dwa tysiące. jedenaście procent, dajmy stronę lewą. Chyba za szybko się niestety zakręca. To już widać, jak się te śmigło od razu kręci. No i przed nami dwa upgrade'y. Dwa upgrade'y przed nami, jeśli tutaj nic nie wejdzie, to będzie duża strata, to nie doleci. To będzie blisko, no nie wiem, na dwudziestu by średnio siadło. I przed nami dwa upgrade'y. Dzisiaj ryzykujemy, wszystko na razy dziesięć prawie wchodzi, e, znaczy wchodzi, no nie, nie że wchodzi, bo nie wchodzi jak na razie. Oj, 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 no głupio, głupio by było. Dobra, spróbujmy na razy dwa najpierw, lewa strona. Taka nawajka i ona siedzi. I ta nawajka siedzi, to już widać. To od razu widać, jak się to kręci, że ta nawaja siedzi, więc bardzo ładnie. czterysta trzydzieści trzy złote mamy. Spróbujmy jeszcze raz taką właśnie wrzucić na razy dwa. Na przykład na te glowsy i dajmy znowu stronę lewą. O nie. No cóż, nie tym razem. Nie tym razem. Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o live'ie przedłużanym. Subik, like, komentarz. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.